Hej, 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 to ja Dimek, a dzisiaj kontynuujemy gminy polskie na mapie. Bo ostatnio byliśmy województwo podlaskie. <clears throat> To teraz zrobimy... Hmm, może... Które to jeszcze ma tak mniej trochę gmin? Dobra, górne robimy wszystkie na razie. Warmińsko-Mazurskie. Chwilę była przerwy bez odcinków, no bo jednak szkoła, idą święta, trzeba tam wszystko tam ponapisać, poprawiać i tak dalej, co nie? Dobra, oczywiście Elbląg, oczywiście już źle piszę. <clears throat> Olsztyn. Olsztyn i dobra. I lecimy teraz z powiatowymi. Braniewo i Bartoszyce najbardziej obok siebie. Kętrzyn, Węgorzewo i Giżycko, i Gołdap i tak dalej. Gołdap, Gołdap i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zostawić subika i łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Ym, Ełk, a czym ja z dużych piszę? No, lecko. Może nie. No i dobra, Pisz i Szczytno. <clears throat> Nowe Miasto. Nowe Miasto Lubawskie. Nidzica. Działdowo. Ostróda. Iława. A, jeszcze jest ten. Lidzbark. Lidzbark. Warmiński. O Jezus. Warmiński. Dobra, no i gminy. Zaczynamy oczywiście od powiatu elbląskiego i tak dalej, od góry. Frombork. Najbardziej znany. Elbląg też jest lubiany. Milejewo. Bo już nie, dobra, nie było jeszcze. Tolkmicko. Ja ym, ym, Warmińsko-Mazurskiego w ogóle nie znam, więc sobie popatrzę trochę na mapę. Tolkmicko. Tolkmicko. I oczywiście jesteście z tej gminy, którą wymienię, a na pewno wymienię, jeżeli ktoś mieszka w Polsce. To na pewno tutaj wejdzie, oczywiście piszcie w komentarzach. To przypnę serduszko. Yy, Pasłęk. Yy, Gotkowo. Widzę. Młynary. Yy, mówię, ja w Warmińsko-Mazurskim byłem raz w życiu.
Gronowo Elbląskie. Byłem w Warmińsko-Mazurskim raz w życiu na, na wakacjach w tamtym roku. Tak naprawdę byłem w gminie Dubeninki, bo byliśmy na Stańczykach. Markuszy. Na wakacjach wtedy wakacje były i pojechaliśmy, czy byliśmy blisko. Rychliki. No i jeden powiat zrobiony. Lota. A nie umiem czytać. Ploskinia. Dobrze. Orneta? Co to jest? Orneta? O, jaka gmina, jaka wielka gmina. Prawie cały ten. A nie dobra, bo to jest lidzbarskie, to jest ten, no długość jest. Kwity są. Nie. A. Kwity. Kwity. Jakie, jak to nie, jak to jest napisane? A, i wity. Lubomino. Lubomino. Dobra, kończymy Braniewski. Lelkowo. O, jaka fajna gmina. Pieniężno. O. No tutaj macie fajne nazwy gminy. I Wilczęta. Jakie to są nazwy? Po prostu. Dobra, Susz. Fajna nazwa. Biskupiec. No, byłem. Nie, nie byłem w tym Biskupcu. Nie byłem w innym chyba. Kisielice. Mszanowo. Mszanowo. Jezus. Kurzętnik. Kurzętnik. To jest. To jest Nowe Miasto Lubawskie jest. Lubawa. Mm, Lubawa. Mszanowo. Gropiczno. Płośnica. Rybno. <clears throat> O, to jest jeszcze jedna gmina, nie zauważyłem. Iłowo Osada. Aha. Iło. Iłów. Iłowo Osada. Nie wiem, że taka gmina jest. Szukamy. Tu jest co? Tu jest Kalisz. A jak, jakim cudem, ja kiedy ja cię znalazłem? Kiedy ja cię wpisałem? Jak, pewnie jak wpisywałem Koszalin.
To źle wpisałem. Dobrze. No, kliknij się, Jezus. No nie. No tu chcę. No. Dobrze. Górowo Iławeckie. Iławeckie. O Jezus, jaka wielka gmina. Sępolon. Nie. Sępol? Sępopol. Boże, ja ci też nie umiem. Bursztynek. Dywity. Barczewo. Co my tam jeszcze mamy? Gietrzwałd. Gietrzwałd. A gdzie jest Grunwald? Ja nie wiem, tak naprawdę uczyłem się o nim, ale nie wiem, gdzie on jest. Purda. Stawiguda. Stawiguda. Olsztynek. I co tu jeszcze jest? Proszę bardzo. Łódka? Łódka? To nie to ten, to jest powiat. Jankowo. Jankowo. Co to jeszcze? Świątki. O, Iga Świątek. Jeszcze coś? A, dobre miasto. I coś jeszcze. Jezior, Jeziorany. E, to Jeziorany znam. Chociaż nie byłem, to znam. Dobra. Ten powiat, tutaj, powiat sobie tutaj dokończymy. Miłomłyn. Miłomłyn. Czarno... Nie, Czarny Młyn. Był, jest taki film, pamiętam, byłem na nim. Co tu jeszcze jest w tym powiecie? Coś na górze. Zalewo? Tak, Zalewo. Morąg. No właśnie jest Mrągowo jeszcze. Nie Mrągowo? Dałem już to Mrągowo? Było Mrągowo? Jezus. Było Mrągowo. Dobra. Maldyty. Jak Matyldy. Co tu jeszcze może być? Mikołajkowo? Nieprawidłowa odpowiedź to jest. A, Miłakowo. Dobra, jest. Mm, co to jeszcze jest? Dąbrówno.
Jest, jeszcze jedno coś. Co tu jest? Grunwald tu jest. Gierzwald to Grunwald. Grunwald jest, tam jest Grunwald. Ja nie mogę, nie wiedziałem. Kozłowo. Kozłowo. Janowo. Janowiec. Janowiec Kościelny. I mamy takim, i takim sposobem mamy pięćset gmin. Wielbark. Dobra, zmieniamy teraz położenie. Jedziemy, lecimy tutaj. Yy, Rozogi. Jak jakieś rogi tego kozła. Świętajno. Dalej mamy Jedwabno. Tak, to się zna. Pasym. Gdzieś tam przy jeziorach jakieś. Dźwierzuty. Okej. Sor... Sorkwity? Boże, jakie to są nazwy. Plecki. Nie plecki. Piecki. Pieski. Ruciany Nida. Ruciany Nida. Boże, kolejna wielka. Ile, jakie to są wielkie dziury. Dziury. Boże, gminy. Kolno. Kolno tu jest, a Kolno już wpisywałem. Tu jest jakieś Kolno. Reszel. No dobra, jeszcze go widać. Proszę. Barciany. Gmina wiejska, niby taka, niby gmina wiejska taka wielka. Srokowo. Ryn będzie widać jeszcze? Widać, to dobrze. Miłki. To, to dobra. Wydminy. No oczywiste, że wydmy, ale to wydmy są trochę tam dalej na... Ja się mówiło o Pojezierzu. O no, tym parku słowińskim. Jezioro Łebsko, jezioro Gardno. No to nam pani mówiła, jak je zapamiętać. Łebsko, łeb. Gardno, gardło. No, nawet nie musiałem tego <laughs> zapamiętywać. Nie wiem dlaczego, ale mi strasznie podchodzi geografia szybko. W ogóle się nie uczę. Ostatnio by, <clears throat> kiedyś miałem um, państwa um, i stolice Europy, to nawet się nie uczyłem, tak, bo we wszystko miałem. Nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię geografię. Dobra, co tam jest? Kruklanki. Orzesz. I tu jest jeszcze Biała Piska.
Dobra, powoli będziemy ten, bo powoli będziemy musiały, powoli będziemy musieli zmieniać localization. Pozedrze. Nie Pozedrze, to jak to się nazywa? Rozedrze? Nie Rozedrze? Co to jest? Hmm. Pozezdrze, Jezus Maria. Pozezdrze. Hmm. A, Dubeninki tu są. I y, Banie Mazurskie. Banie. Piostki. Zmienimy lokalizację. Kalinowo. Jak to łatwe, kiedyś będą słyszałem o tym. Stare Juchy. Wieliczki, jak Wieliczka pod Krakowem. Świętajno też znane, a już było. Kowale Oleckie. Oleckie. Jezu, kto się tak długo w domu? Skończyliśmy województwo warmińsko-mazurskie. Zostały nam dwa, zostało nam dwanaście województw. Kujawsko-pomorskie, mazowieckie, Wielko... Myślę, że to zrobimy tak. Na początku, jak tutaj patrzę na mapę, to najmniej, tymi, co mają najwięcej, się zajmiemy na koniec, bo to trzeba będzie pewnie podzielić na kilka odcinków. Myślę, że na początku zrobimy sobie lubuskie, potem łódzkie, kujawsko-pomorskie. Wszystkie teraz będą mieli ten, miały. To jeszcze to małe opolskie. Tutaj jest bardzo dużo w Dolnośląskim, Śląskim, Małopolskim, Podkarpackim i Lubelskim i Wielkopolskim też jest dużo. Świętokrzyskie no trochę ma przy Ostrowcu, Starachowicach i Skarżysko-Kamiennej. A w całym powiecie kieleckim też jest trochę tych gmin. Tutaj na dole przy Małopolskim też jest Skalbmierz, jest Kazimierza, Bej, Bejsce, są Dałoszyce, Czarnocin, Wiślica, Złota, Nowy Korszyn, Solec Zdrój, Pacanów, Stopnica, Busko-Zdrój, Michałów, Wodzisław, Sędziszów i Mielno. Boże, zaraz za bardzo się, za bardzo się rozpędziłem. No nic, zrobiliśmy od początku pięćset trzydzieści trzy gminy. Jak dla mnie <laughs> to jest rekord. Chociaż na Warmińsko-Mazurską musimy sobie patrzeć, bo nie kumałem praktycznie w ogóle tych gmin. No ale tutaj na pewno było, tutaj są, tutaj było mało gmin. To, to jest jakby to województwo podlaskie ma chyba najmniej gmin z całych tego, z całej, z całej Polski. No tak jak przy Augustowie jest mało, przy, przy Grajewie też jest mało, przy Mońkach jest mało. Dopiero Białystok, od góry idąc, to przy Suwałkach jest to całe tam Przerośl, Leniewo, Filipów i tak dalej, Rudzka Tarka, Gwiżajny, Szypliszki, Potem już malutko, no i dopiero przy Białymstoku jest tak już w dół trochę więcej, ale no i przy Łomży jeszcze. Nic, rozgadałem się, dziękuję za uwagę. Widzimy się jutro o godzinie, uwaga, weekend jest, weekend. Widzimy się jutro o godzinie jedenastej. Pa, pa!